pięć na tak, pięć na nie w Kii E V sześć. Klapka jest elektryczna, a ładowanie szybkie. dziesięć do osiemdziesięciu procent tylko osiemnaście minut w optymalnych warunkach. Jest jak powerbank. Z jego baterii dzięki funkcji V dwa D można ładować nawet inne samochody. Na hasło rabat Kia nie wskazuje na stolicę Maroka, tylko daje Wam sześćdziesiąt tysięcy złotych upustu. Chodźcie, pokażę Wam kanapę. Siedzę co prawda nisko, ale miejsca mam dużo i oparcie mogę regulować. One pedal driving szybko wchodzi w krew. No i w ogóle ta Kia fajnie się prowadzi. Również zdalnie. Look, Mom, no hands! Przez szyberdach i te lśniące włosy mam mało miejsca nad głową. Planowanie trasy sprytne, choć nie zawsze optymalne. Chcecie korzystać z CarPlaya bezprzewodowo? Musicie poczekać na wersję po liftingu. Nie lubię tych klamek i jeszcze tak nieładnie odstają. O, jest Franek, ale malutki. Ta wersja ma dwa silniki, a one niestety lubią prąd.